Dzień dobry, z tej strony Marcin. Witam Was na kanale Czapelfishing. Dzisiaj przepiękna żwirownia w lesie i plan, plan poszukiwania okoni. Jak największe okonie, by złowić naprawdę dużego okonia. Dwa rekordy moje osobiste pochodzą z tego łowiska. Myślę, że to jest dobra pora, by pobić ten rekord. Ja już jestem gotowy. Pontonik przygotowany. Echosonda bez silnika, mały zbiornik, popływamy sobie jak za dawnych czasów. Więc co, trzymajcie kciuki, by się udało połowić chociaż przyzwoite okonie. Zaczynamy. Ja płynę. I co, gotowi jesteśmy, więc ruszamy. Uff, zmachałem się trochę. Wędki są, echosonda jest, przynęty są, podbierak jest. No to co, ruszamy. To sobie na razie położymy tutaj. Może być tak. Buciki wyczyścić i lecimy. Odpłyniemy kawałek, podłączymy echosondę i szukamy moich ulubionych ryb. No uwielbiam łowić okonie. Jest to fajna pora, gdzie można naprawdę wywindować sobie swój rekord. I taki plan jest. Taki plan. Znaczy plan to, żeby sobie połowić, no ale rekord mam jakiś tak w tyle głowy, żeby go przynajmniej się zbliżyć. A jak nie, to pobić. Dobra. Montujemy echosondę i zaraz widzimy się na pierwszej miejscówce. Pogoda jest naprawdę fajna. Są jakieś chmurki, ale chyba później ma się trochę rozjaśnić. Zaczniemy od jig riga.
Wszystko dzisiaj sprzyja. O, ciężarek uciekł. Wszystko sprzyja. Mam trochę czasu. Pogoda jest dobra. No to co? Co mi się tak ręce trzęsą z rana? Kurde. Grzeczny byłem wczoraj. Powiedziałem, że na ryby jadę. No gdzie to? Chodź. Trochę ta za mała agrafka jest do jig riga. Czy ja dzisiaj to zrobię? Nie no. Czuję, że będą brały, bo nie mogę się przygotować. Udało się zapiąć agrafkę. I lecimy. Jakieś tak na początku było widać troszeczkę drobnicy na tych wypłyceniach. I tu cała zagadka, czy będą te okonie na płytkim, czy w głębszych miejscach. No, drobnica się tam spławia. Tylko tam jest bardzo płytko. O, jeszcze widzę w innym miejscu. No, chyba popłyniemy na te płytkie na początku, dopóki widać jakieś żerowanie. Bo to może krótko trwać. Dobra, walczymy, obserwujemy wodę i zobaczymy, co z tego dzisiaj będzie. Pierwszy okoń.
Jest gorzej niż się spodziewałem. Jest naprawdę tragedia. Był plan zmienić łowisko, ale postanowiłem, że zawalczę, zawalczę do końca. Miejmy nadzieję, że coś chyba musi w pogodzie <laughs> wisieć, że naprawdę nawet małe okonki nie dziubią. Ostatnio też było słabo, ale udało się złowić kilka przyzwoitych. No później ucięło. Nie wiem, nie wiem co się dzieje. No, słońce wyszło, ale to nie powinno aż tak przeszkadzać w listopadzie. Nie ma brań. I na głębokim i płytkim nie ma brań. Jest pierwszy okoń. Pierwszy jakiś przyzwoity. Tylko właśnie... O! Poszedł. Ajajajajaj. Przynęta raczek.
Czyżby okoń, czy znowu szczupak? Znowu raczek od Westina. Szczupak na pewno. Już widzę, że to będzie szczupaczek. No, taki niemalutki. Niemalutki. To ja dzisiaj za okoniem, a tu mi szczupaczki będą brały. Ja nie mam fluokarbonu, znaczy nie mam y, stalki, ale jest zapięty za... Chyba się uda. O. E, pewnie jeszcze miarowy. Hmm. No, miarowy szczupak. W poszukiwaniu jeszcze mi podbierak. Ale tu są silne ryby. To są silne ryby. Mały, ale wariat. Taki szczupaczek. No, miarę ma. Spadaj. Jeszcze mnie pobrudziłeś. Okoń. Tym razem okoń. I to będzie naprawdę fajny okoń. Tak, jest super okoń. Wszystko na raczka. Wszystko na raczka. Pięknie. Jest. Raczki od Westina. Piękny. Raczek od Westina. Robi dzisiaj robotę. Przerzuciłem trochę przynęt i zaczęło, zaczęły brać. Najpierw szczupaczki i teraz się trafił okoń. Są jakieś brania.
Wypniemy cię, kolego, ale się za... Wypuszczamy ciebie. Piękny jesteś. No, ponad trzydzieści centymetrów. Super. Dzień miał być już <laughs> przekreślony. No a tu zaczynają się brania. W płytkim miejscu, zarośniętym. Ale całą robotę robi raczek od Westina. Ja już myślałem, że dzisiaj będę na, na zero, jakieś tam na początku jakieś małe okonki. Nic się nie działo. No, teraz skupimy się na tej zatoce. Bo no, na, są brania szczupaków i okoni. No zobaczymy, czy to nie przypadek. I uda się jeszcze coś złowić. Kolejny na raczkę. Tak, tym razem szczupak. Skuteczna przynęta. Mega skuteczna przynęta. Kolejny szczupaczek. Jakie grubaśne są już. Nie kręć się, nie kręć się. I tak cię wypuszczę. Chyba rozwieracz muszę wziąć. Inaczej weźmiemy. Taki szczupaczek. Super. Znowu raczek. Znowu raczek.
Jest okoń. Jest okoń. Bardzo ładny. Znowu raczek. Znowu raczek. Znowu raczek. Piękny garbusik. Piękny. Zobaczcie. I raczek, i raczek, i raczek. A ja pół dnia rzucam różnymi przynętami. Piękna ryba. Łowimy dalej. No fajnie się dzień rozkręca. Ale ja już niedługo muszę zmykać. No, początek dnia tragiczny. I teraz nie wiem, czy pora, czy właśnie ta przynęta. Raczek od Westina. Wydaje mi się to i to. No kończymy, kończymy na dzisiaj. Jeszcze po drodze zatrzymam się w jednej miejscówce. No ale jeszcze zobaczę, czy tam stanę, czy nie stanę. Powiem tak, dzień wydawał się tragiczny. W ogóle ryby nie chciały współpracować. No typowo polskie wędkarstwo, no to nie ma co się dziwić. Nie jest lekko. No ale jedna przynęta, to okazało się, że można coś wydłubać z takiej wody.
Jest to, a pokażę opakowanie od Westina raczek. Tu mam uzbrojone, tu trochę ciężej, ale tam gdzie łowiłem te ryby, był lżej uzbrojony. No, dała kilka, kilka ryb. A to najważniejsze, czyli bardzo skuteczne. Raczek od Westina. W opisie filmu będziecie mieli link do sklepu, gdzie nabyłem te przynęty. Naprawdę warto mieć je w swoim pudełku. A ja płynę dalej. Może jeszcze gdzieś się zatrzymam. A jak nie, no to kończymy na dzisiaj. I do następnej relacji. Cześć!